Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku Minecraft Hardcore i stoję na właśnie naszym gaście, w którym zbudowaliśmy w poprzednim odcinku, ale jak chcecie go zobaczyć w pełnej okazałości, to zobaczcie wcześniejszy odcinek. A w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zbudujemy sobie, zbudowaliśmy ostatnio sobie w odcinku Super Smelter i chciałbym zbudować taki ogromny piec, w którym będą jeszcze automatyczne jakby farma rzeczy, które będą przepalały nasze rzeczy, że po prostu automatyczny węgiel, o tak powiem wam. I tego gasta wam nie pokażę. Musicie sobie zobaczyć w poprzednim odcinku. Dobra, jeszcze ogólnie postanowiłem, że zniszczymy tego beacona, bo on tutaj nie jest nam potrzebny. I teraz stawiamy go w tym miejscu. No i mamy, widzowie, zrobiony beacon nasz. Pierwszą rzeczą do naszego smeltera, ogólnie on działa, że my potrzebowali dosyć dużo konkretu. Czekajcie, jak on wygląda? Czarny, szary, jaki biały. Wszystkie odcienie szarego, czarnego i biały. Tak on wygląda. I my go powiększymy jakoś, nie wiem, 16 razy, coś takiego może. Dobra, jesteśmy, widzowie, już w Minecrafcie i ogólnie pomyślałem tak, 32 będzie za dużo. Dobra, już wam pokażę w sumie tego gasta. Czy ja mam zooma? Nie mam. Ten gast jest 32 na 32. Zobaczcie sobie odcinek. On jest 32 na 32 i jest to za duże. I jakby ten piec miał być 32 na 32, to też by był za duży. Dlatego pomyślałem, że sobie zrobimy po prostu 24 na 24. Do góry na 24. 24 na 24 do góry. No, no kurde, no ja pierdzielę, no. No wiecie, o co chodzi, nie? Tak to będzie wyglądać. I na górze jakąś może farmę bambusów, coś takiego. Albo, no zobaczę, bo jeszcze może jakąś znajdę fajniejszą farmę do przepalania. Kurde, nie pamiętam, jakich bloków potrzebowaliśmy. A ja tu na gaście miałem chyba wszystko prawie. No bo co ja tu potrzebuję? Te odcienie wszystkie tego. Wełnę się ten. Wełnę się ogarnie. Zrobimy sobie jakąś farmę tych. No, czyli co potrzebujemy? Lecimy do naszego portalu chyba. Dobra, mamy, widzowie, wszystkie rzeczy na tym już, które będziemy potrzebować. Odpalamy maszynkę i idziemy do endu. I no, i siedzimy. Zobaczymy ile. Ulala. Dobra, grey concrete'u mamy sporo. Dobra, na razie wezmę to i może by przelecieć z jakimiś. Albo dobra, poczekajcie. Ja mam lepszy pomysł. Polecimy sobie do End City jakiegoś. Ogólnie jakieś te shulker shelle by że trzeba było zdobyć. W przyszłości może jakaś farma shulker shellów czy coś takiego. Bo widziałem, że można zrobić. No, zlagowało Minecrafta, pozdro. Tak odpowiedzi. Pyk. Mamy dwa shulker boxy. Tu mamy jeszcze jednego. O kurde, widzowie, musimy po fajerwerki sobie polecieć.
Dobra, widzowie, jestem. 10 minut dokładnie mnie nie było około. No, gdzieś tak, 10 minut, coś takiego. Uuu, la la. Bierzemy gunpowder i lecimy do bazy. Dobra, idziemy od razu się przespać i robimy fajerwerki. Bo mógłbym zrobić niby te duration 3, tak jak wcześniej, ale na razie sobie odpuszczę z nimi i będę miał te. Ulala! Ty, bo to chyba cały czas działało. Co tu się stanęło? Ulala. Bierzemy stąd rzeczy i tyle. Dobra, myślę, że to starczy. Mam prawie 5 shulker boxów pełnej tych itemków. Nie będę tego wyłączał, bo mi się nie chce tam lecieć. Mogłem w sumie to wyłączyć, ale dobra. Mamy pełne shulker boxy. Ten nie jest pełny, ale no to... Nie no, 4 shulker boxy i tam trochę na pewno starczy. Prawie mi creeper wybuchł. A, dedasz. No i dobra. Trzeba to odmierzyć pierwsze. 24 na 24. Tego może jakiegoś czarnego. O, idealnie. 3 staki czarnego mamy. Dlatego, no spoczko, spoko. I jakby to zrobić? Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13. Postawimy sobie piecyk tutaj może. I on ma tutaj takie, widzę... Okej, rozumiem. Czekajcie, bo on jest 16 bloków. Kurde, mógłbym w sumie na 32 zrobić jednak. No dobra, wywalone. Czekajcie, tu jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A 24 środek to będzie 12. Potem zabrałem się do budowania pierwszej ściany pieca. Zaczyna to powoli nawet wyglądać. Powiem wam tak szczerze, jak na moje umiejętności budowania, to nie wygląda to najgorzej. Nie wiem, czy nie zrobić tego wejścia tego, że ono będzie takie czarne jak tutaj. No bo co, będziemy tutaj wlatywać i co? Będziemy prosto w to wlatywać? I ja bym zrobił po prostu tak, że żeby się wlatywało tu górą i na przykład tam by były farmy bambusów i też by się schodziło po prostu na dół. Myślę, wydaje, że to spoko pomysł.
Tak to wygląda jak na razie. No, nie wygląda akurat to najlepiej. Chyba wiem, jak to mógłbym ten. Tylko przydałoby się jednak woda. Dobra, widzowie, może ja sobie pomyślę trochę. Zmontuję ten film nasz, co aktualnie zbudowałem. I zobaczymy się za niedługo. Dlatego ten dzień na razie dobiegł końca i widzimy się za niedługo. Dobra, widzowie, jestem kolejnego dnia i właśnie kogoś tam zauważyłem. Od razu pójdziemy sobie spać. Dedasz i ostatni na strzała poszedł. O, i mamy Bad Omen 2. Dobra, widzowie, ogólnie też sobie tak pomyślałem. Przecież my mamy farmę. Gdzie ona jest? Co ja włączyłem? Gdzie jest ta farma? A, tam. Mamy farmę kobla i ona może by nam jakoś... Ten piecyk jakoś tak może bardziej ładny by był. Ale pierwsze, co bym chciał zrobić, to zalać to, żebym mógł na przykład podmienić bloki bez jakby, wiecie, o co chodzi. Także zalewamy to wszystko wodą, tak jak na załączonym obrazku. Ogólnie odkryłem, dlaczego mi nie działał dźwięk w grze. Ogólnie po prostu miałem, już wam pokazuję, to miałem podgłośnione, a to wszystko było ściszone, także no. Dlatego nie działał dźwięk. Dobra, niech to wszystko teraz opadnie. Szybki timelapse. A i widzowie, jak oceniacie? <laughs> Nie wiem, czy to ogólnie będzie w filmie, ale tego edita z <laughs> farmienia konkreta to też było dobre. Nie wiem, w głowie miałem <laughs> takie coś dziwnego i żem to... No wiecie, o co chodzi. Czemu to się nie zalało? Tu można by było troszkę tak teren podrównać. Ogólnie mam takie przeczucie, że to wszystko jest jakby taki jednolity kolor, a to po prostu ten kobel tak wygląda jakby po prostu, jakbyście mieli teksturpaka powiedzmy 64 na starejszej wersji albo nowszej i niektóre rzeczy by były w 16 pikselowe, a niektóre 64, to tak wygląda według mnie. Także ja bym to tak zostawił na razie. Tu ogólnie by można by było dodać w sumie jakiś efekt palenia się czy coś takiego. Można było takie coś dodać, choć w sumie nie jestem do końca tego pewny, ale teraz może byśmy zaczęlibyśmy robić te dwie ściany. Dlatego ja wam włączę replay moda i po prostu to zrobię. Widzieliście z tego replaya. Mamy zbudowane już całą dolną stronę pieca. Jeszcze tylko zostało górna i dach w sumie. To będzie troszkę więcej z tym roboty, ale to w ogóle ja miałem odpalonego, miałem ten screenshota, nawet na niego nie patrzyłem, pozdro. Dobra. A i widzowie, ogólnie nagrałem TikToka, zapraszam was, wyświetla wam się teraz nick na TikToku. Zrobiłem takiego TikToka, że Kto napisze komentarz lub zaobserwuje, to po prostu ten nick z zaobserwowania, co napisze, albo napiszą w komentarzu, albo zaobserwuję, będą gdzie na tabliczce. Dlatego może bym to teraz zrobił. Weźmy sobie tabliczki. Bez przedłużenia przeszłem do budowania kolejnych części pieca. No, widzowie, zalałem właśnie wszystko. Tak to wygląda. Wszystko jest zalane. Że poczekajmy sobie na efekt końcowy. Widzowie, na tle palących się golemów mamy nasz piecyk zbudowany. Powiem wam tak szczerze, mogę się już powtarzać dużo razy, ale on mi się naprawdę podoba, no. Teraz macie replaya z tego.
Ja też shulker boxy na razie ich nie opróżniam, zostawiamy tu. Tych piecyków, one są po prostu już na ozdobę teraz. Ich już po prostu nie będę używał, bo mam już swój duży piec, który przepala 64, tak, 64 bloki na jedno przepalenie. Także to jest naprawdę sporo. Czekajcie, mógłbym, ogólnie tak teraz myślę, mógłbym sobie zrobić farmę kaktusów, ale kaktusy za wolno rosną. Także bambusy najbardziej optymalne. Najlepiej jakbym znalazł jakiegoś glitcha na farmę dywanów po prostu. Farma dywanów by była spoko ogólnie, moim zdaniem. Ja obuduję to ogólnie. Tu będzie wszystko obudowane, tego nie będzie widać. W ogóle tu się wagonik zatrzymał. W którą on ma stronę jechać? W tą chyba. A dobra, puszczę go w tą. On i tak się chyba odbija. Tak, dobra. Ja teraz, widzowie, sobie przeresearchuję nasz YouTube'a. Jakiś poszukam glitchy, na przykład może uda się jakiegoś glitcha na farmę dywanów znaleźć i nie musiałbym robić tutaj ogromnej bambusiarki, która w sumie i tak by nie, która by nie dała rady i tak bo ogólnie bambusy są spoko, ale one się szybko przepalają i wagoniki mogłyby nie zdążyć, dlatego pomyślę sobie i się widzimy za chwilkę dla was. Widzowie, jest taki jeden problem, bo no znalazłem, nie włączyłem po prostu nagrywania, jak to się nazywa, wideo, czyli po prostu obrazu. Włączyłem nagrywanie mikrofonu, a nie włączyłem nagrywania i nagrał mi się tylko sam mikrofon. Dlatego bardzo was za to przepraszam, ale za dużo po prostu tutaj nie zrobiłem. Po prostu położyłem tutaj, znalazłem sposób na dywaniki i zniszczyłem to drzewo. A tak poza tym to chyba nic więcej nie zrobiłem, bo na nagraniu mam 13 minut dopiero, 14. Także jakieś 13 minut nie urwało, można tak powiedzieć. I ogólnie mówiłem, że ja teraz sobie polecę zebrać slimy jakieś, te rzeczy po prostu wszystkie, co potrzebuję i się zobaczymy za chwilkę. 3, 2, 1 i mamy rzeczy wszystkie przygotowane. Nie wiem, z 2 dni mnie coś nie było, coś takiego. Akurat się spóźnię, teraz, kurde, co ja gadam. Teraz się robi zachód słońca. Gdzieś tutaj bym to zbudował. Pierwszą taką farmę. I ona będzie na takiej zasadzie. Dobra, zbudowałem taki ten. Dajemy tutaj koral i dywaniki. Dobra. I powinno już to działać. Działa! I tak to będzie wyglądać. I to zrobimy po prostu na automatyczny mechanizm. Wyłączam to. No tutaj się pewnie dosyć sporo. No te dywaniki są naprawdę wydajne. Już teraz to widzę. I tutaj obok postawimy sobie od razu kolejne. Dobra, mamy dwie farmy nasze. Okej.
O kurde, ile tu tych dywaników jest. Patrzcie, tu jeszcze w tym jest tyle tego. Dobra, tu będzie powiedzmy czekajcie, gdzie jest? Dobra, i to prosto do skrzynki tu będzie transportowane. Tego tutaj wydajemy papery do góry. Dobra, i mamy już połączenie wszystkiego, że możemy odpalić te dwie farmy i zobaczymy, jak to zadziała wszystko. Wagoniki się powinny napełniać już. Czy napełniają się? Napełniają. A może byśmy zrobili, że z jednej... Dobra, mam lepszy pomysł. Zrobimy na dwa aż te. Teraz z podwójną ilością to idzie. Tu już jest full. Kurde, puściłem tego niechcąco. Dobra, mam tu węgiel ogólnie w tych wszystkich. Coś by... I tak już mam, widzowie, nieskończoną ilość przepalania, dlatego... A dobra, widzowie, i tak jestem bogaty, to co ja się będę... Wywalamy to wszystko, bo szkoda miejsca w ekwipunku. Bierzemy cały kobel, cały... O, fajerwerki mi się skończyły, dobra, jednak taki i marchewki, dobra, aż taki bogaty to jednak nie jestem. Dobra, wrzucamy tutaj wszystko. Dobra, mamy ścianę zrobioną. No trochę to tak sobie wygląda, ale nieźle. I zastanawiam się ogólnie, czy zrobić takie coś, że automatycznie klika, czy po prostu będę sobie tutaj wchodził. O, powiedzmy, tu będzie taka o i po prostu tutaj sobie będę to włączał. Tak jak teraz. Myślę, że sobie zostawię tak. Tutaj się nie powinno nic stać. O, w taki sposób. Jak dam takie coś, dobra, i resztę już mogę uzupełniać. I to też ze stone bricków. Tutaj, widzowie, ogólnie sobie takie po prostu, żebym tutaj mógł wskoczyć, jakby się coś nie działało. Te wagoniki działają? Czy tutaj się... Aha, tam się chyba ten... Albo się po prostu już uzupełniło wszystko. Dobra, widzowie, ogólnie nie wiem, co się dzieje, ale chciałem jeszcze dograć, bo zapomniałem dodać złote jabłka, bo miałem pod koniec dodać, tak jak mówiłem. I no nie nagrało mi się znowu, no nie wiem, o co chodzi, no. Nie zbudowałem jakoś dużo, bo tylko zbudowałem takie coś, to po prostu włącza farmienie dywaników i tyle. O, tak to działa. Tu piston przesuwa to i to jest podłączone do tego i już i wszystko działa. No i tu się włącza, no i słychać, czy działa. Idziemy się przespać. A i ogólnie może się jeszcze, ja może, dobra, chyba w tym miesiącu się nie uda 700 wbić. Może się za niedługo uda 700 wbić subów. Dobra, ja bym chciał ogólnie jabłka. Czy jabłka się zdobywa za pomocą na przykład motyki? Można? O, redstone sobie wezmę. Redstone się przyda. Nie, co on mi ukradł? No ej, gdzie ten Enderman? Co, on zniknął czy co? Dobra, zróbmy sobie jakąś motykę diamentową, no bo co, ja jestem bogaty, no co. Dobra, polećmy sobie tam do lasu, bo nie chcę niszczyć tych drzew. To robimy tablicę donatorów, widzowie. Tylko ładną gdzieś. O, tu mam dosyć sporo drewna.
Dobra, widzowie, zbudowałem takie coś. Czekajcie, ja sobie wejdę na listę donatorów wszystkich. Przepraszam was, donatorzy ogólnie, ale jeśli miałbym zdobywać za każdego donata, musiałbym zdobyć każde enchantowane złote jabłko. To było bomba. Dobra, widzowie, mam wszyscy na... Okej, także dziękuję tym wszystkim. Czekajcie, no bo tu... No jeszcze ogólnie był taki jeden gościu, ale on miał taki nick po prostu, wiecie, o co chodzi. I nie mogę go napisać. Także dziękujemy wszystkim za donaty i jak mi się uda kiedyś kupić tą kartę graficzną, to wiedzcie, że przyczyniliście się do jej zakupu. A czy będę tam robił złote jabłko? Nie chcę donatorów tak traktować źle, dlatego przepraszam was, widzowie, ale będę musiał was nazwać tabliczką. Ogólnie myślałem, że bo tutaj jest pierwszy donator, proszę bardzo, takie coś. A tutaj obok będzie i to będzie i tutaj będzie taka tablica takich najważniejszych, powiedzmy te moderatory będą w taki sposób, nie, jakiś na przykład donate 50 zł, temu gościowi, co napisał, co wysłał aż 19 zł, to mógłbym mu dać złote jabłko przynajmniej. Czy mam jakiegoś item frame'a? Skóra. Przepraszam, że nie mogłem dać enchantowanego jabłka, ale nie mam czasu na to, żeby szukać tego. Przepraszam was, widzowie. Tutaj też jesteście napisani. Pierwszego donatora nie piszę, bo on ma bardzo dobry ten, bardzo enchantowane złote jabłko, dlatego tutaj nie będę pisał akurat. Ale Bloxy 19 zł, który mi wpłacił, jest tutaj i tam na dole. Dlatego bardzo mu dziękuję i wam też, widzowie, za oglądanie tego filmu. Widzimy się za niedługo, także to było tyle, ja się będę z wami żegnał, no i siema!